Tu jest wieszak, to można sobie skorzystać.
Patrzyłem tak na wymiary, bo ja największą tak tak ciemnym, wielkościowym.
Teraz ciemnym,
Tak patrzyłem, a miałem nie wiem, czterdzieści cztery, tak myślałem, że jakieś czterdzieści dwa, czterdzieści trzy. Wyszło, że w sumie to jest jakieś czterdzieści jeden, ale tak patrzyłem, no to dalej jest mniejsze niż moje stopy. Tak stosowałem tam, wiesz, skarpetę lekko,
W jednym połączeniu, w jednej linii trzy kroki. Wtedy możesz sobie dowolny
skarpetę lekko, małą
Nie, no teraz,
I
I teraz tym dwa kroki i możesz
Trochę lżej.
To mogę
To
Podejdź sobie tam bliżej, śmiało.
Tutaj jest. Patrz, nie musisz w ogóle
Resztę też pobiegnij, będzie walka.
No, ale weźcie, weźcie sobie zdecydowanie.
Pospolitej ta jest z czarnej są.
Nie, no to albo tymi, albo tymi.
Świerkowymi. Może świerkowymi.
A może świerkowymi, ale szkoda.
Ale to jest takie miękkie to?
Nie, twardsze. Bardziej coś jak to, tylko mniejsze w rozmiarze.
Aha.
Ale ładna paleta różobrąz wychodzi. O, widzisz. Całkiem ciekawe.
No widzisz, ja nie farbuję, ja tylko strącam, więc mnie interesuje, co się
W ogóle, w ogóle to jest zawał serca Gosława, moja droga.
Taki diament.
To jest len.
Naprawdę taki diament pokażę.
O, zrobiło!
Widzę, że tutaj kolega potrafi. Dobra. Ale żeby wprowadzić trochę porządku.
Pędzel, pędzel! Zabierz mnie ich od stołu, bo zaraz stracę gliniaka.
A, to, to, to,
Albo dzieci stracą zęby.
też nie, nie zniszczmy kramu.
Stań sobie tutaj, Mieszko.
Kramiarka bardzo ciężko pracuje, żeby takie piękne tkaniny zrobić, więc może nie niszczmy ich od razu. Chłopaki, stańcie
Chodź.
Poczekajcie, może zamienimy się, bo to jest e, potrzebne, a on też ma, więc żeby były równe szanse.
pięć kroków od siebie.
Ale to nie ma znaczenia.
Nie ma większego znaczenia, tak. Chłopaki, stańcie tyłem do siebie. Blisko. Dobrze, i czekajcie, wyrównamy. Każdy robi trzy duże kroki do przodu.
Ja nie mogę.
No i...
Dobra, tyle starczy, okej. Nie wymierzyliśmy jeszcze. Okej, i liczymy wam do...
I ja Pędzel. Pół kroku w tamtą stronę, bo tu ma dzieciak za plecy.
Dobra, przesuńcie się troszkę w tą, troszkę w tą stronę, troszkę w moją.
Dobrze jest, dobrze jest. Jeden się przyjmuje.
Dobrze. I tak, razem z... Ja będę sędzią i Mieszko będzie drugim sędzią. Ja będę liczył, ile ty masz trafień. Mieszko będzie tobie liczył. Licz tutaj, ile jest trafień. Wygrywa ten, który pierwszy trafi przeciwnika trzy razy. Dobrze, uwaga, do boju, start!
Super.
Dwa.
Wiesz co?
Zaraz ja tu wezmę dźgaję. Będę dźgać.
Dobra.
Na ostatnie dotknięcie teraz.
Jest, brawo!
Trzy do jednego.
Ściany się liczą do bicia, tylko do
Jeszcze raz.
Ściany do bicia.
Nie, do bicia się nie liczą.
Chodzi mi jedynie do korony. To się nie kończy więcej.
Znaczy, chodzi ci, że jak król będzie tutaj i na przykład będzie... Nie, bo następny ruch jest mój. To jest przegrana.
A, ale mój na przykład będzie tu i dokładasz.
No to tak, no to tak.
Walka!
Laleczki? No, fajne są.
O co to chodzi?
To jest trochę jak młynek. Nie grałaś?
Dobrze, atakuj go!
Strzelać ile trzeba.
Trzy.
Trzy.
Brawo.
A może ktoś jeszcze nawet nie chciał?
Dobra. Poza konkurencją.
Kiedy się rzuci człowiek na podłogę.
Bez sensu.
Przytulają. O, Lucja, aj, aj. Isu, aj, aj, aj. Trafiłem. Raz.
Jest jeden.
Jeden dla kogo?
No tutaj.
Zasłaniacie tarczą sobie macie. Dwa. Dla niego, dla niego.
Jeden, jeden.
Dobrze.
Dwa, jeden.
Dla kogo?
Trzy, jeden. Brawo, to jest pierwszy etap konkurencji miecz tarcza.
Jeśli wyjdzie tak, że na przykład tu na pierwszej linii jest jakiś pionek i wypadnie przeciwnikowi ilość punktów, on wraca na, na, na sam początek. Zadaniem każdej drużyny jest przebiec planszę całą, wszystkimi trzema pionkami.
Tutaj na przykład?
To jest dodatkowy ruch. To się rzuca jeszcze raz kością.
A, okej, okej.
Po prostu ilość tak, to są wypadnie.
To są takie można się nie przejmować jakby na, na, na tym etapie.
Raz, dwa, trzy.
Tak, zgadza się. Tu jakby masz ten
Moment.
jakby ten konkretny design jest na podstawie
Stanę sobie po prostu tutaj przy stole. No, no, ja.
Z drugiej strony.
Natomiast ciekawe jest to, że ta forma instrumentu jest ona sięga aż do średniowiecza, bo Nie ma żadnych egzemplarzy zachowanych, jeśli chodzi o źródła, ale najstarsze przedstawienie takiego instrumentu jest z piętnastego wieku na na pan, który grał właśnie na takiej skrzyneczce.
Jeden, jeden.
I najprawdopodobniej takie instrumenty były znane, na przykład się zachowują podstawki wydarzeń, albo czasami
No mówiłem! O Jezu.
Znanych
Jonasz, Jonasz, oni się leją mieczem. Mieczem i toporem!
Zapraszamy tam sprzed sali, można wejść!
Można wejść!
Nie bójcie się! Chodźcie, chodźcie, chodźcie!
Nogi!
Wskazuje się, że coś bardzo podobnego do takich instrumentów było znane, a nie ma żadnych instrumentów całości tego, są, są podobne i są różne przedstawienia
Podoba ci się Jonasz?
Czy jakieś brawa dla zwycięzcy?
sugerują, że coś takiego być. To jest ta piętnastowieczna rzeźba.
Na samej końcówce ta gra zawsze najbardziej emocjonująca.
W zasadzie współcześnie wszystkie
Ej,
Lub jest tylko duża.
W zasadzie
Fajnie, fajnie, powiem fajnie walczą.
dwóch graczy zawsze się
Właśnie, bo to są te topory.
Na których grają.
Topór jest fajny.
Można także
Może się rozwalić.
Może się rozwalić!
Od tego jest tarcza. Zwykle tarcze to wytrzymywały tak jedną bitwę. Najwyżej. Więc ich się robi.
Bo półtorej by się robiło. Jak się rozwali ten metal, to się nic nie stanie, ale gdyby, gdyby tarcza była cała metalowa, to by rycerz jej nie uniósł.
Tak, od tego właśnie. Tak, dokładnie tak.
Gdyby
Mówione,
O, weszło!
I to też na przykład, bo
Zdrada!
w większości były hazardowe. Więc jeśli chodzi o
Kobieta mnie bije.
Ułożyłabym się! Tylko nie sukience. Bo mi się zapotała.
O, panowie, e, delikatna zdrada.
Delikatna
Zawsze się trochę
To może jeszcze jeden na jeden.
Mieszko, piciu?
On nie da rady z tym.
To nie wzięłam rurki, zapomniałam.
No, trzeba, wiesz, podnieść, tak, aktywnie, tak.
Tu i ówdzie.
To nie jest takie
To co, kiedy Mięku dojedzie?
Dobry dowcip, dobry dowcip.
Masz ciężką rękę.
Widziałem, że było złote.
Obejrzeć, ale raczej nie gra.
Ten gościu ma miecza, a nie zbroi.
Bo się różnie zbroili.
Mogą zaraz wam chłopaki opowiedzieć.
Ta y, zbroja taka y, jakby szyta.
O, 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 o! Prawie taki gryź.
To ma kolczuga? Remis!
Zaraz tak. E, panowie, bo, tu się, bo tutaj się pojawiły pytania i to jest dobry moment, żeby na nie odpowiedzieć.
Wstawaj, pędzel.
Wstawajcie. Za chwilkę. E, opo opo opowiedzcie w ogóle, co wy macie na sobie i dlaczego wyglądacie inaczej.
Dlaczego rudy nie jest?
Bo tu są pytania, dlaczego jeden ma kolczugę, drugi nie ma kolczugi.
Słońce, to może ty mów, a i daj złapać oddech. Albo ja będę mówić. Też mogę.
Jak, jak im się nie chce teraz. Dobra, to już, we, to już wam, już wam, już wam tłumaczę. Bo mamy tutaj... Słuchajcie?
Tak.
To dla was mówię. No to tak, dlaczego w ogóle oni wyglądają inaczej? Chyba ty.
Różowy.
Dobrze. Przede wszystkim Zacznij, zacznijmy od typowego miecznika.
Historycznie jest kolorem męskim.
To jest, to, to jest pancerny. Taki mógł być właśnie w drużynie e, króla Chrobrego. Jest pancerny, ponieważ ma kolczugę, ma hełm. To nie były, to nie były tanie rzeczy. Zwy, zwykle większość wojowników to miała co najwyżej topór i jakąś tarczę i normalnie w swoim ubraniu szli. A ten to już jest...
Tutaj też jest kolczuga.
Tak, tam też jest kolczuga. I on, i on, i on, on jest już e, porządnie opancerzony.
No jeszcze coś grubszego pod spodem.
Dlaczego ten... Tak, nie, ale dlaczego ten tutaj wygląda inaczej? Bo jak ten...
Nie ma zbroi.
No nie tylko, bo jak ten na przykład jest tutaj, mógł, mógł być takim wojownikiem e, Chrobrego z tych terenów, to ten tutaj jest już z daleka. Z dalekiego, ciepłego Bizancjum. Wiecie, gdzie było Bizancjum?
Nie, a tak, ja wiem. Czemu to jest bardziej tam, gdzie, tam, gdzie była ten, em, tam gdzie był coś taka.
Kto pokaże, w którą stronę jest Bizancjum?
A jaki kraj jest teraz tam, gdzie kiedyś było Bizancjum?
Nie ma zielonego pojęcia.
Skomplikowane
Turcja! Obecnie tam jest Turcja, więc ciepło. Ale dlaczego on ma taki kaftan? To jest kaftan, który miał go chronić. On nie ma kolczugi, więc nie ma porządnego zabezpieczenia przed e, bronią ciętą.
Przed zimnem go
<laughs> Przed zimnym. Więc ma taką oto przeszywanicę, która troszeczkę jednak tłumiła e, te uderzenia. Nie była tak do, dobra w obronie jak kolczuga, ale lepsze to niż sama koszula. No i hełm, rzy, typowo bizantyjski, rzymski, z policzkami
I na
Że go nie można, że go nie można po, przepoliczkować.
Dokładnie.
Albo swoje.
Jak się go, jak się w go walnie w policzek, to nic się nie stanie.
Tak. A tu mamy wojownika, bardziej, bardziej z północy już, ale mógł występować i na terenach tutaj polskich, i na rosyjskich, jak i na północy.
No zadzwoni mu po zębach.
Jego charakterystyczną tego cechą jest topór. Wielki, dwuręczny topór zwany toporem duńskim.
Ja chciałem powiedzieć, że to, że o, to, ta, ta zbroja tutaj jest połączeniem tych dwóch.
No nie, no to nie, to on ma dokładnie taką samą kolczugę, jak?
No kolczuga jest taka sama.
A, a, ten, tak, ma przeszywanicę pod spodem. Tak, tak, kaftan. Dokładnie kaftan. I tym się nasi tutaj e, różnią e, wojownicy. Czy macie jeszcze jakieś pytania?
Nie.
Nie? Dobra.
Teraz to była pierwsza faza gry.
To ktoś pytał, ktoś, ktoś, ktoś chciał walczyć jeszcze.
Ja, ja, ja chcę.
No to chłopaki, o...
Rękę całość.
Świetnie.
Próbuj bardziej się bronić, mniej atakować.
Ruszyłem sobie buzię, ale podkleił żywą. Mógł się sobie nie pokazywać, a lubi się nie obnosić. To jest dobre stwierdzenie.
Też tak myślę. Tak, do mieszkania. Tak. Tak, bardzo często właśnie.
Jeśli chodzi o bicie,
Na jakim S M P gracie?
Czy na przykład jak będzie tutaj, tutaj, tutaj miejsca, one są tylko i wyłącznie dla grupy. Może być albo szyb, albo czyli albo muszę jedno, albo w całej
No i co? No tak, to w Minecrafcie.
Mam więcej świat!
No nie wiem. Ja mam więcej. Do przodu, Myszka.
Nogi go!
Nogi go! Niższa jesteś, wykorzystaj to!
Gryź po kostkach!
Dokładnie!
Gryź go! Gryź go po kostkach!
Jak będziesz chciał w nogi, to podskocz!
Od dołu w rękę mu traf.
Co?
Zrób ślizg.
Ale Żyćka, taktyka się
Nie jestem taka jak Ola!
A, jest! <laughs> Kolano.
Dobrze!
Możesz zrobić co chcesz, tylko pytanie, czy ci się opłaci. Nie, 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 nie podkładaj, nie podkładaj. O, wszystko okej?
Co miało się nie stać?
Nie,
Broń na ziemię,
Głowa cała, ręka cała. Wyprostujesz. Ręce do góry.
Będziesz nie
Podajcie sobie ręce, przeproszę się.
Znaczy, nie, nie żeby coś chłopaki, ale
No to zobacz.
O, super! Dobrze!
Coś pamiętam!
No.
To nie jest strój do walki.
Żartuję.
Cwaniak.
To zapilnowała.
Ważność.
No dobra, powalczę z tobą.
Będzie.
Będzie.
Więc ja to nie mogłam zrobić
Zaczynało się w ten sposób.
Wariacji powiedzmy twórczej. I tylko narysować ręcznie, więc to, to wszystko zależy od tego, co, co ja potrzebuję narysować tak naprawdę. No jeżeli, jeżeli rzeczywiście się obieram, to potem ta warstwa, która się obiera na
Dla mnie to jest właśnie taki moment, jak to Wydaje mi się, że
Aparat.
A to jest klasyka, że człowiek zapomni, że ma warstwę i rysuje na tej warstwie. To jest normalne. To jest
Wiesz, za tobą! Za tobą jest tarcza!
Bo w drugiej ręce
Kolekcjonerów. Nie ma, nie ma w ogóle jakiegoś myślenia
Uwaga, bo to
Długi to jest długi, może
A morder Siekiera!
Używają!
Bojowy.
Będziesz chciała walczyć?
Dobra. Walczcie jeszcze, chłopaki, bo dokumentacja się robi. Jeszcze chwilkę.
To ja
To może być śmieszne.
O,
O! W gębę?
W gębę, w gębę. Lubię po gębie.
Prawie jak Helisz Quartz.
Musiałam sobie na przykład w przypadku tej miałam ściągniętą po prostu oryginalną, bo to jest
Ja nie wolę
zieloną i tą różową, to też mniej więcej sobie
Ja będziesz miał, to jeszcze możesz jakby zablokować. Dlatego masz piątki ustawia się w tym miejscu.
Wywalam. Jak już sobie, tak, jak już sobie przetraktuję, co potrzebuję, to sobie ją
Są narażone na no bo ja jeszcze
Kurczę, teraz Tego, ja mu rysuję te emotki i czasami jak potrzebuję, bo jak je skanuję do góry, to one się trochę rozpikselują, nie? I muszę je sobie poprawić, żeby było ładne, gładkie nie?
O właśnie.
No to wtedy po prostu tą warstwę, którą rozciągnęłam, ją sobie pomniejszam ją trochę widoczność, one są wtedy trochę bledsze.
To może nie jest szklane,
Nie miałem przestrzeni.
I na kolejnej sobie traktuję tego liniami, nie? No i potem tam ta nie? W zależności od czego potrzebuję. Czy tak jak wiesz, rysuję,
Możemy zagrać to jest szybkie, łatwe i dwukierunkowe.
jak rysowałam.